Czy zastanawiałeś się kiedyś, co może zmienić twoje życie? Okazuje się, że rzadko do zmian doprowadzają wielkie rewolucje, a najczęściej zmieniamy się małymi kroczkami, powolutku, pod wpływem inspiracji i idei. Tych inspiracji znajdziesz u nas bardzo dużo i to jest powód, dla którego założyłem kanał Przeciętny Człowiek w świecie nieprzeciętnych idei. W każdy poniedziałek i czwartek o 20 publikujemy animacje. Na tę chwilę niemal nieprzerwanie od 3 lat. Znajdziesz tutaj ponad 300 animacji edukacyjnych, filmów, podcastów. Wszystko to przepełnione ideami z zakresu praktycznej psychologii. Jeśli doceniasz naszą pracę i chcesz więcej, wspieraj nasz kanał na YouTube przy użyciu przycisku wsparcia. Dla wspierających przygotowaliśmy wiele dodatkowych filmów i atrakcyjnych niespodzianek od wydawnictw, z którymi współpracujemy. Jeśli chcesz się razem z nami uczyć, skorzystaj z jednego z wielu kursów, np. kursu Pożegnaj prokrastynację, 12 kroków produktywności czy Mistrzostwo przemawiania. A jeśli jesteś przedsiębiorcą i chcesz podobne animacje do swojej działalności, odwiedź stronę, którą linkujemy w opisie po więcej szczegółów. Kto realizuje ten projekt? Nazywam się Leszek Cibor, jestem trenerem sprzedaży, szkole z umiejętności miękkich, ale na co dzień prowadzę razem z żoną i kilkoma osobami studio animacji, dokładnie takich jak oglądasz. Moją misją jest zmiana. Chcę też dać Ci wiedzę, nowe spojrzenie, wgląd we własne wnętrze dzięki analizie najciekawszych wątków z książek z zakresu praktycznej psychologii, umiejętności życiowych, sprzedażowych i biznesowych. Do tego dokładam własne doświadczenie i pasję w edukowaniu innych. Jeśli chcesz więc zmienić swoje życie i stać się nieprzeciętny, subskrybuj ten kanał. Zapraszam.